Bardzo ładnie, kto to napisał?
Quo Vadis? No nie wiem, może powiem tego pana Tadeusza, że pan Tadeusz, znaczy te, <laughs> Tadeusz Soplica. Czy nie?
Cześć, z tej strony Piotr Dybski oraz Adam Drzewicki. Ponieważ trwa egzamin ósmoklasisty, zadaliśmy dorosłym bardzo, bardzo proste pytania.
A troszkę trudniejsze pytania znajdziecie w naszej aplikacji Quiz House, link w opisie, a teraz zaczynam odcinek! I jak się mówi prawidłowo, ostrosłup czy stożek?
Są to dwie różne rzeczy, więc można używać takiej i takiej nazwy.
Tak jest, obie nazwy są prawidłowe.
Ostrosłup. To tak matematycznie.
To tak matematycznie.
Tak się prawidłowo mówi.
No.
Ostrosłup.
Ostrosłup.
Gdy Jaś miał szesnaście lat, jego siostra była o połowę młodsza. Jaś teraz ma dwadzieścia trzy lata, to ile lat ma jego siostra?
piętnaście.
Tak jest, szybko liczysz.
No siostra ma yy, jedenaście. No bo nadal jest o pół młodsza. Według tego.
O Boże, to jest takie jak na maturze. Obrzydliwe pytanie.
Ja ci powiem, że to nie jest pytanie maturalne. Nawet nie wiem, czy by się znalazło na egzaminie ósmoklasisty.
To jest dziewięć lat różnicy, to czyli ona ma siedemnaście.
dwadzieścia trzy, yy, siedemnaście.
Czyli ma dwanaście. Nie, Jezu, źle, ma, źle policzyłem.
No.
Będzie osiem plus pięć, trzynaście, Boże drogi.
Też nie. W którym wieku wynaleziono samolot?
Dwudziesty.
Głośniej?
Dwudziesty?
Tak. Tak? Tak.
Dziewiętnastym?
Osiemnasty? Dziewiętnasty?
Trochę, trochę później. Pytam o wiek.
Osiemnasty.
Czyli mówisz wojny napoleońskie?
Nie, później, dziewiętnasty.
Później,
O Jezu, nie wiem. Ósmy?
Czyli chcesz powiedzieć, że Mieszko już miał technologię samolotów?
Dziewiętnasty albo osiemnasty.
A co to jest Tamiza?
Tamiza to jest y, rzeka w Londynie.
Tak jest, przepływająca przez Londyn.
Miasto?
A ty co byś obstawił?
Brzmi trochę też jak nazwa jakiejś budowli starożytnej.
To jest miasto.
Gdzie ono sobie leży?
Gre... Nie, nie Grecja. Czy Grecja?
To to nie jest miasto, to jest rzeka.
A.
Ale w Europie.
No tak.
Przepływa przez jedno z większych miast w Europie.
Ja też nie wiem niestety.
Ten kraj się niedawno odłączył od Unii Europejskiej.
O. A, tym bardziej nie wiem.
I ma premiera, który ma rozczochrane włosy.
A. Bułgaria? No, ona blokuje przepływ.
A, ty masz na myśli Tama.
No, ale myślałem, że to takie...
To jest taka Tama Tamiza, tak?
No.
Nie.
<laughs> No, słyszałem to, no. Kiedyś byłem jakoś bardziej oczytany. Teraz Mi wszystko z głowy wyleciało.
tak? Ojej, czemu? Co się stało?
Nie wiem, no, taki wiek, no.
Tak, <laughs> tak, już rozumiem, że na emeryturę się szykujesz Po maturalną.
no.
Co to Quo Vadis?
E, książka.
Kto to napisał?
Sienkiewicz.
Bardzo ładnie.
Powieść Henryka Sienkiewicza.
Tak.
Z trylogii, to nie?
E, nie.
Nie? Nie jest tej? Dobra, to to wytnijcie.
Książkę. Kto ją napisał?
Ten od Soplicy?
Nie, nie.
Może... Prus?
No nie wiem, może powiem tego pana Tadeusza, że pan Tadeusz, znaczy te, <laughs> Tadeusz Soplica. Czy nie?
Przepięknie się zakręciłeś.
Oj no.
Proszę Państwa, Tadeusz Soplica napisał Quo Vadis. A w Porto, gdybyś był, to w jakim kraju?
Portugalia.
Tak jest.
Porto mi się tylko z Portoryko kojarzy.
A bardziej europejską?
Eee, Włochy?
Nie zgaduję, bo zrobię z siebie jeszcze większego głupka.
Okej, czy, czy ty Dasz...
Argentyna?
Włochy? Nie.
W Hiszpanii?
Nie, ale jesteś niedaleko.
Może Dania?
Ty co byś
Włochy?
Na jakie pytania odpowiada przysłówek?
Jak, gdzie?
I?
Kiedy?
Kiedy, tak jest, Bardzo dobrze.
Dobra.
To samo pytanie to jest odpowiedź na pytanie takie. Zwierzę w Himalajach, które ma, jest owłosione i ma rogi.
W. Znaczy, o Jezu, jak?
Dobrze.
Mm, Yeti?
Komu czemu?
Yy, nie, to znaczy nie, nie robimy teraz deklinacji.
E, przysłówek to jest Pytania, pytania do czasownika?
Więcej niż czterdzieści pięć.
Czy coś takiego?
Nie, nie mam pojęcia.
No za rok matura.
No za rok matura, ale niestety nie wiem.
Wiesz może?
Kto co?
Jaki, jak, nie wiem. Nie
To przymiotnik. Co to Eufrat i Tygrys?
Są to dwie rzeki. Eee, nie powiem gdzie, bo nie chcę skłamać, ale Mezopotamia. tak.
Mezopotamia, Dobrze.
Eufrat i Tygrys?
No.
No tygrys to zwierzę.
Tak, ale jak składam te dwie nazwy razem, spójnie mogą oznaczać coś innego.
A.
Co innego.
Oj, nie będę wiedział.
Coś z geografii.
O, to tym bardziej nie będę wiedział.
I coś trochę z historii.
Też nie.
Rzeki w Egipcie. Nie? Nie? Ale nie było czegoś takiego?
To rzeki.
Rzeki, tak jest. I gdzie one sobie płyną?
W Amazonii? W Amazonce? Nie.
No nie, no tam już jest Amazonka.
Yy, Egipt?
Bliżej, dużo bliżej. Tam jest Nil.
No tak.
A co to Eufrat i Tygrys?
Jakieś zwierzę.
Eufrat, nie mam, nie wiem co to jest, ale tygrys, no to tygrys, tak? To taki kot.
Brzmi coś, jakby to było związane z chemią, ale albo z czymś takim, ale nie mam pojęcia.
Eee, brzmi jak jakaś bakteria, coś takiego.
<laughs> No tygrys nie, tygrys nie.
Nie, tygrys nie, ale brzmi jak jakaś bakteria, jakieś takie spe specyficzna nazwa na jakąś bakterię czy jakiegoś wirusa.
Ja wiem,
E, jakie ciało niebieskie znajduje się najbliżej Ziemi?
Najbliżej Ziemi? Księżyc.
Księżyc, tak jest, bardzo dobrze.
To nie było to z tym Neptunem? Coś w tym stylu?
Neptun, planeta Neptun?
No.
Ona jest rzeczywiście nie bardziej niebieska, ale na przykład już Wenus jest bliżej niż Neptun, prawda?
no Tak.
A mamy coś jeszcze bliżej niż Wenus?
Mm, no Marsa.
Marsa. A coś jeszcze bliżej?
Merkury?
Nie, nie.
Sat- Saturn też jest za...
Dużo dalej, dużo dalej. Coś bardzo blisko.
Jowisz? Nie.
Nie planeta.
No Słońce.
Nie gwiazda.
Mars. Mars. Duży karzeł.
Nie. Zdecydowanie Karły są raczej daleko od nas.
Mały karzeł.
Nie wiem, Mars.
Nie, jest coś bliżej niż Mars.
Może Wenus?
Możesz zobaczyć go z Ziemi.
Jowisz?
Gdzie znajdziemy stalaktytę?
W jaskiniach.
Tak. Wow, ty nie wiedziałeś?
Nie, w kosmosie. Nie?
Masz na myśli asteroidy jakieś?
No.
No nie, nie.
Na niebie.
Nie.
Stalaktyta?
No, nie zobaczyłbyś ich na niebie.
Nie wiem, kojarzy mi się to z biologią.
Okej, i co w tej biologii to by mogło być?
Jakbym miał kombinować jakieś bakterie odpowiadające za coś, ale nie mam kompletnie pojęcia.
Ile w przybliżeniu wynosi pi?
Eee, zero trzy czternaście.
trzy czternaście.
trzy czternaście, tak jest.
O, coś, o.
zero przecinek siedem, nie, zero przecinek trójka była? trzy, trzy coś?
Jesteś, jesteś daleko, stary, jutro jest, jutro jest ten, jutro jest matura z matmy. Nie zero, nie zero.
na, na Kartach będzie to.
To będzie na kartach, no ale podstawa wartości trzy przecinek czternaście, trzy czternaście.
Będzie, czternaście, no.
Dwa i coś chyba? Coś takiego? Dwa i trochę?
jeden przecinek cztery yy, i tak dalej, i tak dalej.
trzy przecinek dwadzieścia jeden, trzydzieści dziewięć.
Co to jest Zagrzeb?
Zagrzeb to jest y, stolica Chorwacji.
Pięknie, no jak na turystykę tutaj Elegancko z geografii, super.
Wiadomo.
Rzeka? Nie rzeka.
Nie rzeka.
Nie wiem, jakieś, jakieś zwierzątko albo miasto?
Z wielkiej litery, no Zagrzeb.
No to miasto.
Miasto. Wiesz może gdzie?
To chyba w Polsce to jest miasto.
Nie, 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 nie w Polsce.
Miasto na Ukrainie?
Nie na Ukrainie.
Słowacja.
To pewnie jest jakaś roślina.
To jest z, wiel z wielkiej litery.
A, to miasto.
Miasto. Gdzie ono sobie leży?
Brzmi jak jakaś Słowenia. Albo...
Jeździmy tam na wakacje.
W Polsce?
Nie, nie, nie. Chorwacja.
Gdzie to miasto się może znajdować?
Mm, Pomorskie.
Nie.
Nie. E, no to...
Dam ci podpowiedź, to jest stolica pewnego kraju.
Ta, serio?
No.
No to, to, to są pewnie jakieś te e, bałkańskie, te małogóry albo coś takiego, to brzmi tak.
Mało góry? Jest to miasto. Gdzie się to miasto może znajdować?
W Polsce?
Nie. Jest to stolica jakiegoś kraju.
Słowacja?
Nie.
Wydaje mi się, że coś, yy, może Czechy?
W Polsce.
Nie. Jak miał na imię pan Tadeusz?
Tadeusz.
Tak. A nazwisko?
Soplica.
Pięknie.
Masz osiemnaście lat, to ci powiem, jest taka wódka.
Mickiewicz? Nie.
No, Tadeusz Mickiewicz nie do końca.
No pan Tadeusz jest taka wódka, no.
Jest jeszcze inna wódka, która jest jego nazwiskiem.
Żubrówka.
<laughs> Nie.
No to Tadeusz, może miał
Tak, Tadeusz. A na nazwisko?
Eee, Robak?
Dzisiaj było na maturze, za rok pewnie nie będzie na maturze.
No, za rok nie będzie, więc to niepotrzebne w takim razie.
tak, także, także na luzie, niepotrzebne.
Do przeżycia myślę, że.
Jak sądzisz?
Soplica.
Soplica, tak jest.
Później to, to jest ten sam, co się zmienił w tego księdza Robaka.
Nie, to był jego ojciec.
A.
Także no dobrze, dzisiaj matury nie pisaliście. Tak. Co jest większe? dwie piąte czy zero przecinek czterdzieści pięć?
Yy, zero przecinek czterdzieści pięć jest większe.
Udowodnij.
No dwie piąte to są cztery dziesiąte, czyli zero przecinek cztery, no to zero przecinek czterdzieści pięć to jest więcej.
Jest większe.
Eee, to nie jest to samo? Nie.
Na pewno?
Dwie piąte.
jutro, Jutro zdajesz z matmy, słuchaj.
No właśnie wiem.
Trzeba rozruszać trochę ten mózg.
Dwie piąte, a ile?
zero przecinek czterdzieści pięć.
Eee...
Już twoja dziewczyna cię właśnie zabija wzrokiem zza kadru, aż się sam przestraszyłem.
Dwa, pięć, pięć, no to to samo. Nie, no zero czterdzieści pięć.
Jest większe.
Jest większe.
Teraz mi to udowodnij.
Znaczy mi to tak właśnie ciężko w głowie, ja to Bardziej z wzrokowcem jestem, musiał to zobaczyć na kartce, bo tak to...
ciężko? mhm. Jasne, no to patrz, tu ci pokażę.
Dwa, podzielić na pięć. Nie, no to dwie piąte są większe.
Nie.
Nie.
Dwie piąte.
To nie jest tyle samo? Nie. Z matematyki miałem zawsze pałę.
Kumam, ale wyobraź sobie, że napadamy na bank, ja ci mówię, wolisz dwie piąte udziałów czy zero czterdzieści pięć, to co byś powiedział?
Dwie piąte!
No to byś wyszedł na tym jak Zabłocki na mydle.
Y, jak jeszcze raz?
Dwie piąte czy zero czterdzieści pięć?
Dwie piąte.
Um, tak.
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 Czy pomożesz?
Bo to jest czterdzieści pięć setnych.
No to będzie dwie piąte.
No właśnie też mi tak wydaje. Tak? Nie?
E, jeśli jesteś w Wilnie, to w jakim kraju się znajdujesz?
Na Litwie.
Tak jest?
W Rosji?
Nie. Miejmy nadzieję, że nie. <laughs> Że się nie zmieniło do czasu nagrań.
A to w Ukrainie. No.
Nie, <laughs> nie, nie, nie.
Chorwacja może? Czy...
Nie, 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 dużo bliżej nas.
Nie w Austrii.
Nie, nie, to nie jest Wiedeń.
No.
W Czechach, w Słowacji.
<laughs> Nie, blisko strzelasz.
W Czechosłowacji.
W naszej aplikacji Quiz House znajdziecie quizy ze wszystkich przedmiotów, link w opisie, a my się widzimy co wtorek o szesnastej.